Cześć, nazywam się Hania Przerada i jestem farmaceutką. W tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak prawidłowo użyć inhalatora ciśnieniowego. Zapraszam. W Polsce mamy bardzo dużo preparatów dostępnych w postaci właśnie takiego inhalatora ciśnieniowego. Są to między innymi takie preparaty jak Ventolin, Atrovent N, Berodual N, Comboterol, Seretide, Fostex, Atrodil, Flixotide. Ok, zaczynamy. Zdejmij nasadkę z ustnika. Następnie wstrząśnij intensywnie inhalatorem, tak przez około pięć sekund, aby podać sobie odpowiednią dawkę leku. To jest bardzo istotny etap, o którym bardzo wiele osób zapomina. Następnie, jeżeli e, używasz swojego inhalatora po raz pierwszy lub jeżeli nie używałeś go przez tydzień e, lub jeżeli gdzieś Ci upadł, to ważne jest, żeby w powietrze uwolnić dwa, dwie lub jedną dawkę leku. O tak. Następnie przygotowujemy się do podania leku, robiąc wydech. I teraz będziemy wdychać i jednocześnie naciskać górną część inhalatora. Zobacz, jak ja to robię. Biorę wdech, jednocześnie naciskając inhalator. Powietrze po przyjęciu dawki leku przytrzymuję przez około dziesięć sekund lub do momentu, aż poczuję dyskomfort. Jeżeli lekarz zapisał Ci dwie dawki leku, to między jedną a drugą zrób trzydzieści sześćdziesiąt sekund odstępu. Jeżeli masz jakieś wątpliwości dotyczące używania inhalatora, to pamiętaj, że zawsze możesz skonsultować się z lekarzem, farmaceutą lub z pielęgniarką. Nie zapomnij o subskrypcji mojego kanału i o zostawieniu łapki w górze. Dzięki. W ten sposób.